Dzień dobry, moim gościem jest pan Bartosz, z którym miałam przyjemność rozmawiać w maju przy okazji szkolenia praktycznego. Wówczas otwierał pan swój pierwszy punkt. Przyjechałam specjalnie do Ostrowa Wielkopolskiego zobaczyć, jak pan sobie radzi w prowadzeniu biznesu. Ja widzę, że świetnie.
Dziękuję bardzo za wizytę. Bardzo się cieszę, że znowu mam przyjemność z Panią rozmawiać. No i tak jak Pani powiedziała, no troszeczkę się rozwijamy powolutku. Staramy się, żeby ten biznes po prostu przyciągał jak największą rzeszę ostrowianin. No i żeby po prostu mieli przyjemność kosztować tak wspaniałe lody oraz inne produkty sieci SiGelato, które do nich przygotowaliśmy.
Biznes SiGelato jest trudny, jakby pan miał podsumować te miesiące.
Biznes sam w sobie, jako sprzedaż lodów i sieci tutaj SiGelato, wydaje się nie być trudnym, a trzeba cały czas oczywiście mieć rękę na pulsie i zwracać uwagę na szczegóły. No bo dzisiaj nie tylko właśnie smakiem czy jakością przyciągamy tych klientów, ale przede wszystkim też wydaje mi się, jak przedstawiamy ten produkt, jak go próbujemy sprzedać klientowi, czy naprawdę te lody są po prostu dobre, tak? Ja myślę, że te lody rzemieślnicze nasze są bardzo dobre i nawet jeżeli sam reklamuję, może czasem nieobiektywnie te lody, to widzę po minach klientów, że faktycznie mówię szczerze, prawdę i ludzie wracają, bo wiedzą, że tutaj można smacznie zjeść.
Czy pan wdrożył na punkcie promocje, jak one wyglądają?
Wspomniany program lojalnościowy, oczywiście to jest z sieci tutaj SiGelato, natomiast ja sam mam pieska i właśnie umieściłem taki post, że w momencie, kiedy przyjdą klienci nasi ze swoim pupilem, nieważne czy to będzie pies, kot, małpka, <laughs> świnka morska, to oczywiście taki klient dostanie rabacik w wysokości dziesięć procent. Na przykład, to jest jeden z pierwszych. Drugi mój pomysł to jest, mam nadzieję, że to przejdzie i będę chciał go wprowadzić już we wrześniu. To jest, zaczerpnąłem go będąc na wakacjach w Chorwacji, gdzie po prostu klient w momencie, kiedy powiedział, że chce, poprosi lody pół na pół, tak, to wtedy dostawał dwa smaki, ale w powiększonej takiej troszeczkę wersji. E, za oczywiście e, cenę sugerowaną.
Widzę, że zaaranżował pan też przepiękną strefę relaksu. Gratulacje, bardzo mi się tutaj podoba, panie Bartoszu, jestem pod wrażeniem.
Dziękuję bardzo. Staramy się cały czas rozwijać, żeby po prostu nasi klienci nas pozytywnie e, zapamiętali. No i oczywiście przy otwarciu w nowym sezonie po prostu do nas szybko wrócili.
Panie Bartoszu, tak szczerze, czy na lodach można zarobić?
Można, można, oczywiście, że można. Nie powinienem za dużo mówić, bo dżentelmeni za dużo o pieniądzach nie rozmawiają, ale tak jak wcześniej powiedziałem, wszystkie szczegóły trzeba mieć konkretnie zaplanowane. Też miejsce ma, mi się wydaje, duże znaczenie. Czy na przykład, jeżeli jesteśmy w centrum, ile, ile mamy konkurencji. Ja tu jestem bardziej na uboczu. Ludzie tutaj byli przyzwyczajeni, że były kiedyś lody, więc postanowiłem właśnie otworzyć w tym miejscu, tak? Żeby przypomnieć mieszkańcom Ostrowa Wielkopolskiego, że tutaj były kiedyś lody i zapraszam serdecznie, żeby wszyscy odwiedzali nasz punkt.
E, Panie Bartoszu, a w jakim czasie ma Pan największy ruch?
Oczywiście najlepszym dniem jest wiadomo niedziela, tak? To jest oczywiście takie, taki dzień, święto dla rodziny i wtedy widzę naprawdę, że ci mieszkańcy przychodzą z pełnymi rodzinami. Godziny odnośnie tygodni, w środku tygodnia to myślę, że największy ruch mam około siedemnastej do godziny dziewiętnastej. No i właśnie chciałbym wszystko zrobić, jakieś wyciągnąć wnioski, żeby polepszyć troszeczkę sprzedaż w innych godzinach.
A czy miał Pan na przykład klientów z Włoch?
Tak, tak, właśnie miałem parę takich sytuacji, że na przykład e, mieszkańcy przyjeżdżali prosto właśnie z Sycylii i będąc na wakacjach e, przyjeżdżają do Ostrowa i nagle pokazują się lody sycylijskie. No okazało się, że po pierwszym kolokwialnym liźnięciu loda klienci stwierdzili, że są rewelacyjne i praktycznie ten sam smak e, czuli i jedli we Włoszech, co tutaj. Więc e, to jest na-, największa rekomendacja dla mnie, kiedy klient po prostu nie tylko smakiem, ale sercem umie odwzajemnić to wszystko.
To jest niezbędne, żeby prowadzić taki, taki biznes.
Co jest niezbędne? Przede wszystkim e, dać dużo z siebie, tak? E, wydaje mi się, że to nie jest tylko otworzyć i nie być obecnym na punkcie. Nawet jeżeli ma się świetnych pracowników, e, to trzeba jednak na tym punkcie być, tak? E, trzeba cały czas pilnować, e, poświęcać swój wolny czas i myśleć po prostu cały czas o udoskonaleniu danego punktu. Ale jeżeli osoba, która otwarła ten punkt, jest na miejscu, to klienci też inaczej na to patrzą.
Zgadzam się. A ile Pan zatrudnia pracowników?
Na tą chwilę trzech pracowników i jest to taka kadra, która się nawzajem uzupełnia. Dwie młode dziewczyny oraz z mo-, ze mną, bo też tutaj, e, pracuję, mogę tak powiedzieć, że parę godzin spędzam dziennie. E, wraz z moją siostrą, mm, jesteśmy bardziej doświadczeni, więc się, mam nadzieję, uzupełniamy. <laughs>
Wróćmy w takim razie do, do szkoleń, szkoleń praktycznych, na których mieliśmy okazję rozmawiać. Czy właśnie takie szkolenie się Panu przydało?
Tak, tak, na pewno. No bez tego szkolenia na pewno nie potrafiłbym, e, tak swobodnie operować narzędziami, którymi dysponujemy.
A gdyby Pan miał jakąś radę dla, nie wiem, osób, które poszukują pomysłu na biznes i chciałyby otworzyć taki punkt SiGelato, miał Pan by dla nich jakąś radę?
Nie bać się. Mm, Przede wszystkim się nie bać, e, bo tak jak już wcześniej pani zadawała pytanie, jest to opłacalny biznes. Oczywiście w dzisiejszych czasach otwierając cokolwiek jest, jest dużym ryzykiem, ale wydaje mi się, że właśnie sieć Sweet Gallery oferuje dobre warunki, e, żeby po prostu nie bać się, mm, wziąć e, franczyzę e, typu właśnie e, SiGelato i spróbować własnego biznesu.
A co po sezonie?
Po sezonie, no wiadomo, będziemy odpoczywać, ale cały czas oczywiście jestem w zawodzie, jestem nauczycielem, więc e, już od września wracamy do naszej, mojej, mojej pierwszej pracy. E, Ale oczywiście będziemy cały czas y, myśleć, e, żeby wprowadzić jakieś może modyfikacje, delikatne zmiany, żeby jeszcze większą rzeszę ostrowianów tutaj przyciągnąć i żeby zachęcić do kupowania smacznych lodów.
Panie Bartoszu, czyli widzimy się za rok.
Tak, na pewno. Myślę, że w tym samym miejscu, więc z tego miejsca już zapraszam wszystkich.
No i tym przepięknym stwierdzeniem kończymy dzisiejszy wywiad. Dziękuję panu Bartoszu, życzę wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia za rok. A klientów wszystkich zapraszamy na lody do pana Bartosza.